Bo jest akcja, ja na akcja. Ja nic nie robię, jak nie ma akcja. Action, muffiny, go! Good morning! To już było. Los Angeles też. Dzień dobry, a raczej chciałoby się powiedzieć good morning, ladies and gentlemen. Dzisiaj na wasze zapytania śniadaniowe będziemy przygotowywać wspaniałą, szybką przekąskę na bazie papryczki padronu. Zaczynamy. Patelnia. I na jednej łyżce masła podsmażymy cebulę i paprykę. Co zrobić, żeby muffiny były puszyste? Można dodać mąki, ale takim starym sposobem na to jest też dobrze ubić pianę. Ja dzisiaj zrobię wszystkie te zabiegi, a wy wybierzecie sobie te, które dla was będą najbardziej korzystne. Masło jest już rozgrzane, czyli będziemy szklić cebulkę. Od razu dodam paprykę. Standardowo trochę soli, trochę pieprzu. Jajka ogólnie lubią dużo soli, chłoną ją, więc nie żałuję, ale pamiętajcie, z solą nie wolno przesadzać. Szpinak otwarty, należy go tylko umyć i dodać dwie garści do naszego dania. Jedna i druga. Mieszamy. No i czosnek. Dlaczego dodaję czosnek na końcu? Ponieważ może mi zgorzknieć, jeżeli za długo posiedzi na patelni, a ja bym chciała taki wyrazisty i dosyć ostry posmak czosnku, a nie przegrzany na patelni z taką domieszką goryczki. 3, 2, 1. Mamy to. Nasze nadzienie jest gotowe, zajmiemy się jajkami. Tu jest białko, tu jest żółtko. Są takie specjalne sprzęty też do oddzielania żółtek i białek, ale ja jednak niby nowocześnie, a jednak tradycyjnie. Dobrze, Karol nie słyszy. I w przepisie macie podane, że można ubić pianę tylko z 3 białek, to wystarczy, ale ja ubiję z 6. W takim gotowaniu naprawdę możecie dowolnie doprawiać, wymieniać składniki. Ja dzisiaj dałam szpinak, możecie dodać rukolę. Dałam czerwoną paprykę, możecie dodać cukinię. Dzisiaj dodajemy papryczki padron. Musicie wiedzieć, że mam 2, a nawet 3 najlepszych przyjaciół w kuchni. Pierwsze to piekarnik, samo się piecze. Drugie to robot kuchenny, samo się ubije. A trzecie to blender. Zobaczycie w kolejnych przepisach, jak blender mi zrobi super fajną pastę. No to do dzieła. Piana ubita. No to właśnie teraz dodałam papryczki padron, które są drobno posiekane, sól, pieprz. A co powiecie na czerwoną paprykę? Ile? Tyle, ile trzeba, moi drodzy. Tyle. Dzisiaj mąka bio, pszenna, luksusowa, piękna. Teraz dodam całość do ubitych białek i wymieszam. Wiem, że wszyscy pytacie o przepisy, o to, co byście chcieli jeszcze zobaczyć w naszej kuchni Lidla, ale ja też bardzo dużo zapytań dostaję o kolor włosów. No więc dzisiaj pytanie do Państwa, czy proste, czy kręcone? Dziękuję, czekamy na odpowiedzi.
Cieszę się, że rozumiemy się bez słów. A, myśleliście, że zapomnę o warzywach, a tu jednak nie. Trzeba jeszcze dodać warzywa, które wcześniej zostały przygotowane na patelni. Mieszamy i napełniamy formę do muffinów. Ponieważ mamy nadzieję, że urosną, napełniamy formę do 3/4 wysokości. Do piekarnika na 20 minut, temperatura 180 stopni, a ja idę się szykować na coś na pewno. Jestem już z powrotem, przez 15 minut lub 20 można zrobić bardzo dużo rzeczy. A teraz muffiny. Ale pięknie wyrosły. O! Ręce z azbestu prawie. Oczywiście forma podania dowolna. Ja dzisiaj obsypię je troszkę bazylią. No i oczywiście w roli głównej nasza papryczka. Moje danie dzisiaj w stylu ragamuffin. Można zabrać je do pracy, do szkoły. A wy subskrybujcie nasz kanał. Poniedziałek, środa i piątek nowe przepisy. No i ja czekam na wasze propozycje. Czego byście chcieli jeszcze się nauczyć? Do zobaczenia, pozdrawiam, Daria Ładocha.